Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w pierwszy dzień wiosny. Mam nadzieję, że ta wiosna już z nami zostaje, że będzie już pięknie, świetliście, słonecznie, a my dzisiaj skorzystamy z wolnego przedpołudnia i jesteśmy w Parku Południowym. Nie tylko my wpadliśmy na taki pomysł, jest dzisiaj rzeczywiście sporo ludzi jak na taki właśnie dzień, a przed chwileczką odkryliśmy bardzo fajną siłownię. Ja ją kiedyś widziałam, jak tutaj jeździłam rowerem, ale jakoś tak nie było momentu, żeby się tutaj zatrzymać i skorzystać. Także właśnie próbujemy teraz trochę pobawić się na tych różnych urządzeniach. <laughs> I szybki obiad. Na patelni rozgrzewam oliwę z oliwek. Tutaj mam pokrojonego bakłażana, wcześniej go posypałam solą, tak troszeczkę poczekałam, aż wyleci z niego ta taka gorycz, ale to tylko dosłownie momencik. No i tutaj podsmażyłam bakłażana na patelni. On się bardzo szybko podsmaża, dość dużo oliwy w oliwy wciąga, także można lekko dolać. I jak się już podsmaży, to dodaję tutaj puszkę krojonych pomidorów. Ja najbardziej lubię takie pomidory firmy Mutti. Dodaję do tego zaraz sól, pieprz i razem to wszystko ze sobą przesmażam na takim już troszeczkę mniejszym ogniu. To faktycznie trwa chwila, moment. Teraz dodaję jeszcze troszeczkę roztartego oregano do smaku. No i świeżo wyciśnięty czosnek. To wszystko smaży się jeszcze chwilkę, aż bakłażany zmiękną. W międzyczasie gotuję makaron pełnoziarnisty. Jak się ugotuje, al dente dodaję do sosu. Wszystko razem mieszam i jeszcze troszeczkę podgrzewam.
Bardzo pięknie pachnie. Kładę na talerz, dodaję bazylię, parmezan, polewam troszeczkę oliwą z oliwek i do tego jeszcze dodaję świeżo startego pieprzu. Szybko, prosto i naprawdę pysznie. Weszłam sobie do łazienki, zobaczyłam, że mam tutaj bałagan w szufladzie i od razu posprzątałam. Chwila, moment i gotowe. I takie sprzątanie to ja naprawdę lubię. Wiecie, to właśnie jest tak z tymi porządkami. Jak już skończyłam tę szufladę porządkować, to myślę sobie, a od razu te trzy jeszcze inne szuflady w szafce zobaczę, prze-, przejdę to szybko zrobię i już mam łazienkę posprzątaną. I tak mi się wydaje, że właśnie teraz w tym roku na święta będę sprzątała przy okazji. E, przy okazji przyjazdu gości, najpierw jednych, potem drugich, przy okazji też <laughs> posprzątałam kilka takich kątów, gdzie gdzieś tam jeszcze jakiś taki zimowy kurz zalegał, także tam już mam czysto i tam do tego nie, nie dojdę. E, taką też rzeczą, którą muszę umyć, to są okna, ale też zapowiadają deszcze na kolejny tydzień, także myślę, że z tym już będzie trudniej, natomiast chciałabym zrobić też tak, żeby sobie nie zostawiać jakichś takich gruntownych porządków na ostatni tydzień przed świętami, żeby ten tydzień był też taki przyjemny, y, był w miłej atmosferze i żebyśmy mogli się przygotować do tej radości świąt wielkanocnych. Ale przy okazji jeszcze pomyślałam sobie, że pokażę Wam, ym, jak już jesteśmy przy tematyce sprzątania, takie moje środki, które są ze mną jeden od długiego czasu, niektóre, y, trzy z nich od y, niedawna, y, ale z czystym sumieniem mogę je Wam polecić, jeżeli gdzieś możecie je kupić, to po prostu są rewelacyjne. Ja w ogóle tylko tak powiem, że ja bardzo dużo ym, też wykorzystuję podczas sprzątania y, parownicy. Tę parownicę już wcześniej pokazywałam Wam kilka razy na filmikach, ale ona rzeczywiście jest fantastyczna do mycia podłóg, do mycia na przykład kafelek w łazience, rączka teleskopowa, także bez żadnego problemu można sobie do samej góry tutaj dojechać, do czyszczenia fug i już te fugi w podłodze mam wyczyszczone i w łazience, i w toalecie. Czeka mnie jeszcze przedpokój, salon, bo tam też mamy kafle i kuchnia. No tam będzie dużo się działo, chociaż to sprzątanie też nie jest takie trudne, ono nie jest męczące, tylko jest długotrwałe, bo ja sobie po prostu siadam na, na podłodze, y, jeżdżę tą, tą taką y, szczotką do, do czyszczenia fug, zbieram to potem ściereczką, przesuwam się dalej i tak dalej, i tak dalej. Najczęściej na uszach mam słuchawki, słucham sobie jakiegoś podcastu i właściwie nawet nie wiem, kiedy mi ten czas mija, ale mija go dość dużo, także tutaj trzeba sobie już tak, no, zagwarantować mniej więcej dwie, trzy godziny takiego wolnego, <laughs> wolnego, wolnego spędzanego na sprzątaniu czasu. Także, także tak, ale mam też oczywiście trochę chemii, bo, bo chemia też ułatwia nam sprzątanie, powoduje, że jest przyjemniejsze, że mniej czasu na nie tracimy, że jego efekty są szybciej, bardziej stymulujące dla nas, bo jak widzimy efekty, to nam się chce sprzątać. I najpierw ta rzecz, która jest ym, ze mną od bardzo wielu lat, to jest Vanish Oxy Action Spray.
Właśnie, od razu powiem tak, to jest do czyszczenia dywanów i tapicerek. Do tapicerek ja tego nie używam, dlatego że w salonie mam takie obicia welurowe, więc tam, tutaj jest napisane, żeby na aksamitnych lepiej nie. Zresztą nie ma nawet takiej potrzeby. Inną sofę mamy tutaj w takim naszym pokoju do pracy, ale to jest sofa ze zdejmowanymi pokryciami, więc tam w ogóle nie ma problemu. Zdejmuję, wsadzam w pralkę, wyciągam, zakładam i jest gotowe, ale do dywanu tak. W tej chwili dywany mamy dwa <laughs> tylko w domu. Natomiast ja już używałam też wtedy, kiedy mieliśmy tych dywanów troszeczkę więcej. Słuchajcie, bardzo proste, spryskujemy wszystko, zostawiamy troszkę, przecieramy i dywan jest odnowiony, ma odnowiony kolor, ale od razu, popatrzcie, to jest spray. Natomiast absolutnie nie polecam Wam Vanish Oxy Action, taki proszek. Z proszkiem to była historia jeszcze no, na poprzednim mieszkaniu, czyli kilkanaście lat temu. Chciałam wyczyścić nasz dywan, kupiłam proszek, posypałam tym proszkiem ten dywan, no on tam miał sobie jakiś czas poleżeć na dywanie, wchłonąć brudne zabrudzenia, a potem trzeba go było, tak jak w reklamie, odkurzaczem zebrać. No i tutaj zaczęła się jazda, ponieważ okazało się, że nasz odkurzacz po prostu nie radzi sobie z taką ilością tego proszku. Ja tak jakoś nie załapałam, że na dywanie to był maleńki dywanik pokazany, czy na, na, na filmie maleńki dywanik pokazany, a myśmy mieli taki naprawdę słusznych tu rozmiarów dywan. Gdzieś w połowie mniej więcej odkurzacz zaczął się już krztusić, um, zaczął się tutaj mocno jakby rozgrzewać, no i po połowie po prostu spalił nam się silnik. Także doszłam do wniosku, że mogłam tak naprawdę zamówić usługę prania dywanów, było taniej. Tak naprawdę to właściwie <laughs> kupno nowego dywanu by było tańsze niż kupno odkurzacza. Także absolutnie proszku nie polecam, ale ten płyn tak, tylko tak jak zawsze z nową chemią warto zrobić sobie najpierw taką próbkę na fragmencie takim mniej widocznym, żebyśmy widzieli, jak to wygląda. Druga rzecz to jest właśnie to moje niedawne odkrycie ze sklepu Dealz, ale pokazuję też, bo nawet jeżeli nie ma w Waszej miejscowości Dealza, to bardzo możliwe, że to wszystko jest dostępne gdzieś tam w sieci, w internecie, na Allegro czy też innych miejscach i to się nazywa Hop Cleaner Antibacterial i to jest do płycia, do, do mycia płyt ceramicznych i chyba też właśnie patrzę, czy też tak, do kuchenek ceramicznych, szklanych i halogenowych, płytach indukcyjnych i mikrofalówkach. Ja mam płytę ceramiczną, no i mam oczywiście <laughs> mikrofalówkę i właśnie do tego y, używam tego płynu. Błyskawicznie wszystko się myje, nic nie, nie ściera, nie, nie robi tu złego powierzchni, jest bardzo łagodny dla powierzchni, doczyszcza także takie różne um, przypalenia, jak tam na przykład na tą płytę spadnie coś i potem to się mocniej przywrze, przypali. Wystarczy po prostu moment dłużej podtrzymać, a potem jakąś ściereczką czy um, gąbką, taką bardziej szorstką stroną to wszystko przetrzeć. Pięknie pachnie, taką, taką świeżą cytryną. A no a przede wszystkim właśnie jest skuteczne, a i jeszcze chyba ważne, ponieważ ja mam taką, taką skłonność do um, alergii na, na różne tego typu wynalazki chemiczne i nie podrażnia mi tu gardło. A ja zawsze po takim czyszczeniu, jak są środki z jakimiś takimi drażniącymi substancjami, to mam spuchnięte gardło. Po prostu czasami muszę brać też tabletkę wtedy antyalergiczną, a tutaj nic się takiego nie dzieje przy żadnym z tych y, płynów. Także y, Hop Cleaner Astonish firma, tak, zabija dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent różnych bakterii, wirusów i grzybów, także a jeszcze czyści świetnie, <laughs> także y, polecam. Druga rzecz, ona pojawia się już też na kanale dość często, widzę, ale rzeczywiście jest rewelacyjna. The Pink Stuff y, to jest magiczna pasta czyszcząca. Wygląda to tak, jak kiedyś była taka pasta y, B H P, pamiętam, mój tato miał w garażu, że doczyszczała ręce po różnych smarach i innych rzeczach. I ta pasta też czyści świetnie wszystko. Oczywiście tak jak pasta, pozostawia taką, taką pudrową warstwę, także potem to trzeba wszystko bardzo ładnie spłukać. Do czego jest najlepsza? Ja bardzo ją polecam na przykład do wanien akrylowych, ale znowu, jak macie taką wannę, najpierw sobie zróbcie próbkę, czy tutaj coś nie zrobi tej, tej waszej warstwy, bo każda warstwa jest oczywiście inna i każda wanna jest inna. Moją wannę pięknie dotycza, doczyszcza z tych takich śladów po, po mydle, po jakimś tam płynie. Często takie, takie ślady gdzieś tam dookoła naszej wanny jeszcze są i, i nie są one tak łatwe do, do czyszczenia, tym bardziej, że wanien akrylowych nie powinniśmy szorować. A tutaj nie ma problemu, biorę ją na ściereczkę, ładnie rozsmarowuję, potem chwilę czekam, potem to wszystko ścieram, spłukuję i wanna naprawdę wygląda jak nowa. I świetnie mi się też sprawdziła teraz do czyszczenia piekarnika. Także i tamtego takiego rusztu, ale też właściwie i drzwiczek, i tych ścianek bocznych, i dołu, bo jak tam czasem coś, coś skapnie na dół, przypalone jest, to potem to trudno też doczyścić, więc piekarnik mam w tej chwili doczyszczony właśnie tą pastą. Nie czyści się trudno, ale zawsze trzeba, tak jak tutaj na, napisane jest, troszkę dać jej popracować, a później już po prostu ją zbieramy, czyścimy, zmywamy i tak dalej. Ma bardzo przyjemny zapach. Ona pachnie malinami, taką gumą, mambą malinową, także też ten zapach nie drażni, jest łagodny dla gardła, dla, dla naszych tutaj błon śluzowych, nosa czy gardła i dla dłoni, bo ja się muszę Wam przyznać, nie bierzcie ze mnie przykładu, ale ja nie potrafię sprzątać w rękawiczkach. Ja zawsze <laughs> sprzątam po prostu gołymi rękami, rękawiczek no, no, no nie lubię, chociaż zawsze sobie też dłonie staram się zabezpieczać jakimś kremem z parafiną.
Kremy z parafiną są u mnie na cenzurowanym, jeżeli chodzi o substancje pielęgnujące, ale zabezpieczające. Nie ma nic lepszego, ponieważ ta parafina tworzy taką warstewkę, która chroni przynajmniej nieco nasze dłonie przed różnego rodzaju uszkodzeniami podczas sprzątania. I kolejna rzecz, ostatnia rzecz, to jest też do sprzątania może być używane. To jest Felce Azzurra czy Felce Azzurra, um, płyn do płukania i wersja Classico. Tych wersji jest dużo, ja jeszcze bardzo lubię Bianca, Bianco, co, coś w każdym razie z zielonymi takimi tutaj liśćmi, kwiatami. Natomiast wydaje mi się, że ta wersja Classico pachnie najdłużej i najbardziej intensywnie, ale też nie drażniąco, bo miałam też tutaj kilka tych, tych płynów, one nie drażniły absolutnie, natomiast były też takie wersje zapachowe, że ten płyn się szybciusieńko ulatniał i właściwie trudno go już było później wyczuć. No przede wszystkim wykorzystuję go po prostu do prania, czyli do płukania tkanin i to, powiem Wam, to jest w ogóle fantastyczna rzecz, ponieważ te ubrania pachną tymi płynami jeszcze bardzo, bardzo długo. Nie tylko jak leżą w szafce i, i otwieramy szafkę i czujemy ten zapach, ale także jak je nosimy, nawet na zewnątrz. Ja na przykład mam opraną w tym płynie czapkę i szalik, także jak idę gdzieś tam, to ja nawet żadnych perfum nie używam, bo nie ma sensu, bo i tak będzie ten, ten zapach tego płynu za mną się unosił i on rzeczywiście pachnie też długo. Myślę, że spokojnie do tygodnia, znaczy rzeczy do, do pierwszego prania oczywiście, ale tak jak w szafce leżą te rzeczy, czy też na przykład piorę w nich narzuty, czy też piorę w nim na przykład i takie pokrowce na poduszki, to też ten zapach się unosi. No i właśnie, ja też używam do takiego prania rzeczy, które później zdobią mieszkanie, albo są też użytkowe, czyli do prania na przykład koca, czy prania poszewek na poduszki. No i właśnie też tych takich pokrowców zdejmowanych na kanapę. Później zapach świeżości unosi się w mieszkaniu jeszcze bardzo, bardzo długo, a jednocześnie, tak jak mówię, nie denerwuje, nie podrażnia. Jeżeli macie zasłony na przykład, czy firanki, do firan się chyba nie daje płynu do płukania, bo to chyba nie trzeba ich zmniejszyć. Szczerze mówiąc, ja już bardzo długo nie miałam firan, także na tym się już teraz nie znam, ale też tak może być. I ja czasami robię też tak, że ten płyn do płukania rozcieńczam sobie z wodą, daję do spryskiwacza i spryskuję na przykład właśnie dywan, czy też czasami oparcia foteli, bo on, on nie robi plam, tutaj jest bardzo łagodny do wszystkiego i wtedy też w domu pachnie taką świeżością. Dodawałam go też odrobineczkę do płynu, na przykład do wycierania mebli, bo Mam też, często używam takich chusteczek do, do wycierania kurzu, ale też czasami po prostu mam wilgotną szmatkę i kilka kropelek też na tą szmatkę tego płynu daję i wówczas też pachnie świeżo, pięknie w całym domu. Także to są takie, takie rzeczy, które też nam uprzyjemniają życie, uprzyjemniają sprzątanie. Ja bardzo lubię takie, takie właśnie delikatne zapachy, ale gdzieś tam w tle brzmiące, tym bardziej, że teraz to już też będzie taki, taki czas, gdzie nawet jeżeli stosujemy, używamy na przykład świec w domu, a ja takie świece sojowe mam i też właściwie prawie co wieczór w tej chwili jeszcze je palimy, no to jak przyjdzie wiosna, to już tych świec ja nie używam, no bo tak naprawdę najpiękniejszym zapachem domu, wzmacnianym przez te zapachy, jest zapach świeżego powietrza i mam nadzieję, że tego, tego, tego ciepła i tego świeżego powietrza będzie jeszcze dużo. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się już za dwa dni w czwartek. Do zobaczenia.